Where we are, Galatians chapter three.
Zostaniemy więc tam, gdzie byliśmy.
Let me just uh, begin reading.
Galacjan, rozdział trzeci. Zacznijmy czytanie.
And even though we're gonna consider primarily the, the latter part of this scripture down in verses thirteen and fourteen, it's gonna take us a while to get there.
I choć będziemy rozważać głównie drugą część tego fragmentu w wersetach trzynastym i czternastym, trochę potrwa, nim tam dojdziemy.
So let me start reading in verse six so you have a setting.
Zacznę czytać od wersetu szóstego, żeby nakreślić tło.
Even so, Abraham believed God, and it was reckoned to him as righteousness.
Tak Abraham uwierzył Bogu i poczytano mu to ku usprawiedliwieniu.
Therefore, be sure that it is those who are of faith who are sons of Abraham.
Z tego możecie poznać, że ci, którzy są z wiary, są synami Abrahama.
The scripture, foreseeing that God would justify the Gentiles or the nations by faith, preached the gospel beforehand to Abraham, saying, all the nations will be blessed in you.
A Pismo, które przewidziało, że Bóg z wiary usprawiedliwia pogan lub narody, uprzednio zapowiedziało Abrahamowi, w tobie będą błogosławione wszystkie narody.
So then, those who are of faith are blessed with Abraham the believer.
Tak więc ci, którzy są ludźmi wiary, dostępują błogosławieństwa z wierzącym Abrahamem.
For as many as are of the works of the law are under a curse.
Bo wszyscy, którzy polegają na uczynkach zakonu, są pod przekleństwem.
For it is written, cursed is everyone who does not abide by all things written in the book of the law to perform them.
Napisano bowiem, przeklęty każdy, kto nie wytrwa w pełnieniu wszystkiego, co jest napisane w Księdze Zakonu.
Now that no one is justified by the law before God is evident, for the righteous man shall live by faith.
A że przez zakon nikt nie zostaje usprawiedliwiony przed Bogiem, to rzecz oczywista, bo sprawiedliwy z wiary żyć będzie.
However, the law is not of faith. On the contrary, he who practices them must or shall live by them.
Zakon zaś nie jest z wiary, ale kto go wypełni, przezeń żyć będzie.
Christ redeemed us from the curse of the law, having become a curse for us.
Chrystus wykupił nas od przekleństwa zakonu, stawszy się za nas przekleństwem, gdyż napisano, przeklęty każdy, który zawisł na drzewie, aby błogosławieństwo Abrahamowe przeszło na pogan w Jezusie Chrystusie, my zaś abyśmy obiecanego Ducha otrzymali przez wiarę.
For it is written, cursed is everyone who hangs on a tree. In order that in Christ Jesus the blessing of Abraham might come to the Gentiles, so that we would receive the promise of the Spirit through faith. Now let me simplify this passage for you.
Pozwólcie, że to uproszczę.
You notice the term blessed is used there a couple of times.
Zauważyliście, że słowo błogosławiony zostało użyte kilka razy.
You'll also notice there are a number of mentions of cursed.
Możecie też zauważyć, że jest tam wiele wzmianek o przeklętych.
Blessed or cursed.
Błogosławiony lub przeklęty.
It breaks down to this.
Sprowadza się to do tego, że jeśli działasz w sferze wiary, wiary w Boga, wiary w naszego Pana Jezusa Chrystusa, jesteś błogosławiony.
If you operate in the realm of faith, faith in God, faith in our Lord Jesus Christ, you are blessed. If you operate in the realm of works, good deeds, as a means of salvation, you are cursed.
Jeśli działasz w sferze uczynków, dobrych uczynków jako sposobu zbawienia, jesteś przeklęty. Werset dziewiąty mówi, ci, którzy są ludźmi wiary, dostępują błogosławieństwa.
Verse nine says, those who are of faith are blessed. Verse ten says, those who are of the works of the law are cursed.
Werset dziesiąty mówi, ci, którzy są ludźmi uczynków prawa, dostępują przekleństwa.
Now that sums up Paul's teaching in Galatians three and four.
To podsumowuje nauczanie Pawła w liście do Galacjan trzy i cztery.
Faith brings divine blessing, namely salvation.
Wiara przynosi Boże błogosławieństwo, czyli zbawienie.
Works brings divine cursing, namely damnation.
Uczynki sprowadzają Boże przekleństwo, czyli potępienie.
It is that clear. And they cannot be mixed.
To jest tak jasne. Nie można tego mieszać.
Verse twelve says, faith and law don't go together.
Werset dwunasty mówi, że wiara i prawo nie idą w parze.
The law is not of faith.
Prawo nie pochodzi z wiary.
They are mutually exclusive.